Witam was już w czwartym odcinku naszej ukochanej serii, czyli Ostatni Halloween dwa. Jeśli się nie boicie, jeśli może chcecie to oglądać, to oglądajcie, ale on, on, ten odcinek oczywiście będzie trochę nieco straszniejszy niż ostatni, a wy zostawcie suba i lajka i zaczynamy. Ej, Friends, przebrałeś się już? Bo, bo ja na, naprawdę chyba już upiornie wyglądam. Zobacz se.
No, już też się przybrałem.
Ej, nie, ale nie, jakby przy, przedtem te stroje wyglądały na nieco mniejsze, a teraz są jakieś większe, czy mi się wydaje. Ej, yo, ty masz oczy i zęby.
No.
O!
Tak.
Ej, bo ja my- myślałem, że, że ktoś ci jest na tej, na głowie. Mamy was! Y, Kto to po... E, Nie, nie, ej!
O nie.
Ej, nie, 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 nie. Ej. Macie być grzeczni, nie wychodzić, no i do widzenia. E, Friends? Friends?
No co?
To ty nie widzisz nic! Jeśli jesteśmy w jakiejś klatce jak chomiki. No jak... Oje! Ej! Ej, ty, ty też masz tu jakiegoś szkieleta.
No mam jakieś części szkieleta.
Ciebie to nie przeraża, naprawdę.
E, nie.
Mm, a ty coś siedział. Ale, ej, bo, bo, bo tu się naprawdę nie da w ogóle przejść.
No nie możemy wyjść stąd.
O, w, tak widzę. Ej, a może jakoś tak, czekaj. O! Dołem? Też nie.
Nie da się.
Mój kostium jest większy. Dobra. To co mamy zrobić? Ej, bo ja nie wiem, bo... Bo my tu mamy zostać?
Nie wiem.
Zostać? O nie, o no, o no. Ej. Ej, ja chyba coś jeszcze mam.
Co masz?
Pamiętasz, jak, jak, jak mieliśmy do, duch, ten, dom strachów?
No.
To pamiętasz, co wtedy rzucaliśmy?
Tak.
Co to?
To jest aparat, który też ukradłem z domu.
Masz aparat! To rób zdjęcie. Ej! To był? Dobra, wy- wydawało się. Ale coś innego.
E, piłka?
Śpiwory! Ja dalej go mam. Dalej go mam.
A, no ja też mam.
I pamiętasz, jak, jak wchodziliśmy tam na górę?
No.
To teraz tutaj też musimy jakoś wejść. Tylko...
Dobra.
Yy, ale go zostawiamy. Słuchaj, jakoś tak, tak to było. Tu mam dać śpiwór. O! Zbiorę go.
O, udało mi się.
Dobra? Mi, mi nie! Pomóż mi, bo ja na, naprawdę już... Uff. Jest! Jest! Widzisz! Mamy to! Mamy to!
Udało mi się.
Piąteczka!
I teraz ty idź tam, a ja tu. I, z- i zobaczymy, czy tu przy, przy, przypadkiem któregoś nie ma.
Dobra.
Dobra, chodź. Dobra, Friends, je, je, jesteś u góry.
No już chodzę na po schodach.
Musimy... Mm, Uważaj może na nich, bo oni tu mogą gdzieś być. Bo oni nie wiedzą, żebyśmy wyszli.
Mhm. No.
Dobra, cicho.
Co teraz?
Nic nie słyszę. Chodź. Idziemy.
A nie lepiej będzie uciec tędy?
Chodź, bo może tutaj coś znajdziemy, jakieś wskazówki.
A, no okej.
Ten dom, ja już do niego wrócić nie chcę.
To gdzie idziemy?
Nie wiem właśnie, może wyjdźmy z tego? Ej, czekaj. Czekaj, bo przedtem ja nie mogę wyjść. <gasps> Mogę wyjść! Mogę wyjść!
Tam możemy wyjść.
Ej, idź! Ty widzisz, co tutaj jest w ogóle? To jest jakieś dziwne miasto. Ej, tu Halloween, a my jeszcze nie, nie mieliśmy Halloween chyba. W naszym mieście.
No.
Happy! Zobacz, jakie to wielkie. Mm.
Ogromne, masywne.
Wielkie. Ej, jak tu... Ja, ja pamiętam, jak ja tutaj byłem, to był tu, tutaj taki dom. Chodźmy sprawdzić, czy on jest. Taki był upiorny. Nie, gdzie on był? Chyba tam. Dobra. To chodź tam. Tovrix i jego kolega podążali do dziwnego domu. Dobra, idziemy, chodź. O, <laughs> to jest to. Pamiętam.
Oh my god.
Pamiętam ten dom. Pamiętam ten dom. Ten dom. Pamiętam, jak on tu był. No nie rób przecież. Dlatego to chyba nie pamiętam. Ej, to jest nawet dobrze zachowane.
No, możemy tu zamieszkać.
No nie, no musimy jakoś stąd wyjść. Czekaj. Winda? Działa winda. E, co to jest?
O, bronie.
Je! Coś chyba widziałem tam. Dobra. Co to jest?
To strzelanka.
Aha. Okej, dobra, może, może sam sko... Ale jednak nie. Chodź. Idziemy gdzieś.
Dobra.
Może na dół. <gasps> Ej! Chodź, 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 chodź tu.
No. Jo.
Co to? Co to? Ej, coś pika! Dobra, może to zakończmy.
Ej, ale nie, to jest fajne. Dobra, chodź. Bo my naprawdę tu, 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 tutaj się bawimy tylko. No, jesteś? Dobra, chodź, Friends.
No jestem, jestem.
<gasps> Pamiętam ten dom. Halo?
Idzie.
Potwory? Ej, nie ma. Nie ma ich. Tu byli, tu byli potwory.
No może opuściłem ten dom.
Tu były potwory. <gasps> Ja tam ten. Ej, oni tu się coś przebudowali. Patrz! Chodź tutaj. To jest to, co... Ła... Ojeju, pamiętam to. Jak się schodziło na dół? To, to, to były normalnie plany, jak wyjść z tego miasta czy, czy czegoś.
No.
Czekaj, czekaj. Ej, no właśnie. M- musimy znaleźć plany, jak uciec.
To. No właśnie.
Tu, tu muszą... Ała! Trzeba, trzeba to jakoś otworzyć. Ej, może tu gdzieś będą plany, jak uciec. Ej, to jest mądra myśl. Dobra.
No.
Może zamieszkajmy na, na, najpierw w tym domu i zaraz może pójdziemy gdzieś indziej. Weź się na, na chwilę.
Dobra.
E?
Da-
Dziwne to jest te, te coś. Dobra, chodź. Idziemy gdzie indziej. Tu chodźmy. Hop.
Dobra.
A może tu zamieszkamy? E, dziwnie.
No, to jest dobry pomysł.
Aha, super. Super, skolka. No, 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 dobra. To może tutaj. Bo tam coś dziwnego widziałem w tamtym domu. W sensie... Trochę dziwny był. Ale możemy tam robić sobie treningi. Jak je pokonać, te dziwne potwory. Dobra. To musimy znaleźć gdzieś plany. Chodźmy gdzieś poszukać. Hmm. No może, no właśnie, w tym domu może będą, bo jest on nowy. Czy Tovrixowi i jemu koledze z, z, uda się zdobyć plany, jak wyjść z tego świata? Zobaczycie, oglądać następny film, który już za niedługo będzie, więc wyczekujcie i na razie.